Nie za prędko, Angel, mój króliczku Żeby cię brzuch nie rozbolał Nie no, zjadłeś zdecydowanie za mało Jeszcze nie pora na zabawę Wiem, że chcesz pobiegać, ale proszę jeszcze trzy kęsy. Dwa kęsy? Jeden mały kęs? Tak ładnie proszę. O jej angel! Dobrze się czujesz? Kaszlesz, bo w gardle ugrzązł ci kawałek marchewki? Chcesz się napić wody? To może to przez ten wielki czarny kłąb dymu? Rozumiem, że to miało znaczyć tak. Pomocy! Na pomoc! Proszę, pomocy! Widziałam paskudną czarną chmurę dymu. Jest coraz bliżej. Spokojnie, nie bój się, Fluttershy. To tylko ja. Przyszła rekordziska Ekwestrii w odbijaniu piłki. 206, 207... To ort, Koniecznie należy to uczcić! Nie, Pinkie Pie, to nie jest odpowiednia chwila. Teraz należy panikować, trzeba. No, potrzebne nam będą balony! Balonik dla każdego kucyka w pannie! Widziałam dym, a tam gdzie jest dym, tam się pali i. Policzmy! Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, setenta, dwieście sześć. trzynaście, dwieście czternaście, dwieście piętnaście! Przede? Pinkie Pie, teraz muszę zacząć od nowa! Wszyscy będziemy musieli zacząć od nowa w nowym miasteczku. Bo nasze za kilka chwil. Hej, Rainbow Dash! Zaczekaj! O, proszę, to sytuacja awaryjna. Słuchajcie mnie, proszę! Posłuchajcie! Nad ekwestrią pojawiły się kłęby dymu. O, to właśnie próbowałam wam. Ale nie martwcie się, dostałam list od księżniczki celestii. Dowiedziałam się, że nie ma żadnego pożaru. O, całe szczęście. Ten dym pochodzi od smoka. Smoka? Ale jak to możliwe? Skąd wziął się smoki? co robi w Equestrii? Drzemie. Ha? Z listu od księżniczki wynika, że uciął sobie drzemkę. A chrapiąc wypuszcza kłęby dymu. Powinien pójść do lekarza, bo to chyba nie jest normalne. Wiecie, całe szczęście, że to dym, a nie ogień. Ale jak możemy temu zaradzić? Ja mam pomysł, co z nim zrobić. Przegonić go! A masz! Musimy przekonać go, żeby drzemał sobie gdzie indziej. Księżniczka Celestia wyznaczyła nas do tej misji. Nie możemy jej zawieść. W przeciwnym razie Equestria zatonie w dymie przynajmniej na sto lat. Oh! Huh. A podobno sen to samo zdrowie. No dobrze, uważajcie. Musimy przygotować się do drogi. To może być dość długa podróż. Spotkajmy się tutaj za godzinę. Dobra, dziewczyny. Słyszałyście? Los Equestrii jest w naszych rękach. Damy radę, prawda? Ja że ja damy radę. radę. Radziemy, że tak. No, Dawaj, nie? Y -y. no nie wiem. Ja! <śpiewanie> to znaczy... Lepiej naprzód! A! Ruszajmy! A, a może nie! A! Uwaga, dziewczyny, słuchajcie! Wybrałam najkrótszą trasę, ale będziemy musiały trzymać tempo, jeśli chcemy dotrzeć na górę przed zmrokiem. Na, na górę smok ukrywa się w jaskini na samym szczycie. Tam chyba jest dość zimno. No pewnie, że zimno. Im wyżej w górach, tym robi się zimniej. Dobrze, że wzięłam szalik. Uuu, śliczny! Aha, no tak. W tym będzie ci znacznie cieplej. Uh -huh. Przepraszam, Twilight. Wiem, że jesteś zajęta, ale... Aha, tak, tędy też można. Gdybym mogła jednak się... Aha... Nie, to miejsce lepiej ominąć Bo e, pomyślałam sobie, że wiesz, że może powinnam raczej zostać tu w Ponyville Aha Dobrze, dzięki, zostanę na miejscu Czekaj, musisz z nami iść Masz kontakt z dzikimi zwierzętami, to się może przydać Ale ja chyba nie I nie martw się o swoje zwierzątka Spike powiedział, że chętnie się nimi zajmie Możesz za mnie liczyć Hej, hej, hey! stać! Boję się, że jednak nie da rady. Może... Ale... ale... A! Jesteś pewna, że powinnyśmy brać ze sobą Fluttershy? Ona boi się własnego cienia. Będzie spowalniała wyprawę. E, tam troszkę się denerwuję. Gdy już ruszymy, wszystko będzie dobrze. A! No dobrze, to... w drogę! Było? Tak właśnie brzmi chrapanie smoka. To bardzo wysoko. W końcu to góra! Polecę tam wszystko sprawdzę! Ach. Nie, zaczekaj! Uważam, że powinnyśmy wejść razem. Tak będzie bezpieczniej. No dobrze, trudno. Podobno jedyną rzeczą, która błyszczy bardziej niż łuska smoka, są klejnoty, z których smoki budują gniazda. U. Może uda mi się przy okazji go przekonać, żeby odstąpił mi kilka błyskotek? Witaj u mnie w jaskini Rarity! Poczęstuj się brylantem! <grylanty> <grylanty> Dziewczyny, nie pora teraz na śmiechy. Flattershaj, Znasz się na dzikich zwierzętach. Myślisz, że jaki będzie ten smok? Flattershaj, Hej! A ty na co czekasz? Na zaproszenie? O, tak się składa, że mam jedno. Ale tu jest tak, tak stromo. No pewnie, przecież to urwisko. Nie mogłabyś na przykład y, wznieść się w powietrze? Właśnie, Fluttershy, przecież umiesz. Zamachaj skrzydłami. O, dobrze. O. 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 Och, tylko marnujemy czas. Co ty robisz? Sprawdzę, jak przeprowadzić ją dookoła góry inną drogą. Oh, dookoła góry? To wam zajmie z milion godzin. Nie martw się Twilight, będziemy tam za dwa stuknięcia kopytem. Trzydziesty piąty raz z rzędu, gramy do siedemdziesięciu jeden. Udało nam się. Mówiłam, że to im zajmie milion godzin. Teraz ty, Flutterszaj, ale to tak. Daleko. No chodź, proszę cię, powinnyśmy już być znacznie dalej. Spróbuj po prostu skoczyć. Ja. No nie wiem. Nie ma się czego bać! Tylko skok, lot i już! Widzisz? Nie ma co się bać. Ogonek z miejsca rusz. Czas egzamin wreszcie zdać. Tylko skok, lot i już! Nie mamy na to czasu. I skok, potem lot! Gdy tylko powiem hop! I skok, potem lot! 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 No dobrze. Próbuję. Skok. Brawo, dobrze. jesteś blisko. Teraz lot. Tylko nie patrz w dół. Oh. Jednak zapomniałam skoczyć. Tu musimy być cicho. Według mapy ten obszar zagrożony jest lawinami. Niewielki hałas może ściągnąć nam na głowę burze skał. Oh. Lawi. Lawi. Nie, nie dzięki tobie. Uh. Proszę jeszcze raz! Na takie okazje zawsze mam przy sobie coś specjalnego. O nie, chyba zapomniałam wziąć do tego pasującą tiarę. Zdaje się, że mamy większy kłopot niż twoje dopasowane dodatki. O, nie przejmuj się aż tak, kochana. Spokojnie, musimy po prostu oh, znów się wspiąć. <śmulatuj> Najmocniej przepraszam, to nie Twoja wina. Nadal uważasz, że zabranie Fluttershy to nie był błąd? To się za chwilę okaże. Jesteśmy. Rainbow Dash, spróbuj skrzydłami rozgonić dym. Aha. Rarity i Pinkie Pie, wasze zadanie to odwrócenie uwagi smoka, jeśli tam się zrobi za gorąco. Applejack! Jesteś gotowa na wypadek, gdyby chciał nas zaatakować? Oczywiście nie powinno do tego dojść, bo Fluttershy spróbuje go delikatnie obudzić. A potem postarajmy się spokojnie wytłumaczyć mu, dlaczego powinien stąd odejść. Czy jesteście gotowe? Super, dzięki. Zatem wchodzimy! A więc jak obudzić smoka tak, żeby go nie zdenerwować? Laderszaj, no proszę cię, chodź. Musimy to zrobić. Rusz się. Im dłużej ten smok śpi, tym więcej dymu. Zakrywa nasze niebo. Ale ja nie mogę wejść do jaskini. Oh! To super! Okazuje się, że ona się boi nawet jaskiń! Nie boję się jaskiń, tylko się boję. Czego nie słyszę? Boję się Mów. Czego? Boję się smaków! Ojej! Ale Fluttershy, przecież twój talent to porozumiewanie się z różnymi stworzeniami. Tak? dlatego, że nie są smokami. Nie przesadzasz! Widziałeś mnie, jak bez mrugnięcia okiem poradziłaś sobie z przerażającą manticorą, Tak, ponieważ to nie był smok. Spike jest smokiem, a jego się nie boisz. Tak, bo on nie jest wielkim, potwornym, przerażającym, obnażającym straszne zębiska i ostrą łuskę i wielkie kły, siejące dymem, mogącym jednym hapnięciem poknąć hucyka w całości nad naturalnie wyrośniętym smokiem. Ale... Boisz się smoków. Czemu nie powiedziałaś nam tego, zanim przeszłyśmy taki szmat drogi? Dlatego, że się bałam. Och! Wszystkie boimy się tego smoka. Z wyjątkiem mnie! Prawie wszystkie boimy się tego smoka. Ale powierzono nam zadanie. Idź tam z Twilight i pokaż, że jesteśmy ponad to. Ko że... Ja nie... Nie mogę. O, Fluttershy... Idę sama, on pewnie po prostu nawet nie wie, że tymi. Prawda? No Oczywiście, na... panie smoku. E, przepraszam, panie smoku! Super, obudził się pan. Pozwoli pan, że się przedstawię. Nazywam się Twilight parku i wraz z przyjaciółkami mieszkamy w Equestrii. Ponyville, dokładniej mówiąc. Przybyłyśmy zapytać, czy nie znalazłby pan sobie innego miejsca do drzemania, bo jak się okazuje, bardzo intensywnie pan chrapie i przy każdym chrapnięciu wypuszcza pan kłęby czarnego dymu. Uhu. Ekwestria nie przetrwa stu lat w całkowitych ciemnościach. Rozumie pan? Prawda? Poszuka pan sobie innego domku? No to udało się go przekonać. To teraz. <laughs> Sytuacja wymaga skorzystania z kucykowego uroku. Pozwólcie dziewczęta. Bardzo przepraszam za to najście. <laughs> Ale nie mogę tak przecież odejść do domu i nie skomplementować pańskiej kolekcji. Jaka szkoda, że przez 100 lat nikt nie zobaczy tych zachwycających włosek. <laughs> Moim zdaniem szkoda czasu na drzemkę. Powinien pan wyjść i się pokazać. Hm. Ja oczywiście w tym czasie chętnie przypilnuję tych tu klejnotów. Tak blisko od wyciągnięcia brylantu. Chcesz powiedzieć od wyciągnięcia smoka? O, no tak, jasne. A cóż to takiego? Kochanie, wyglądasz niemądrze. O to chodziło! Najlepszym sposobem na porozumienie są wspólne wygłupy. Cześć! Pan smok nie ma poczucia humoru. Niestety... Dobra, dość tego! Próbowałyśmy go przekonać rozmową urokiem i tym dziwnym sposobem Pinki. Najwyższa pora przestać marnować czas. Idę tam! Rainbow! Nie! Wenocha! Eh, <marriages fit> přepračám. Hmm. Uh, <sm> <fingertips> Dymem i ogniem, ale nie wolno ci, powtarzam, nie wolno ci krzywdzić moich przyjaciół. Rozumiemy się. Słucham? Ale ta tęczowa mnie kopnęła. Bardzo cię za to przepraszam, ale jesteś od niej większy i powinieneś być mądrzejszy. Powinieneś też wiedzieć, że twoje pozornie nieszkodliwe chrapanie może być niebezpieczne dla zdrowia innych stworzeń. Ale ja. Żadnych mi tu, ale, panie Smoku, co masz mi teraz do powiedzenia? Pytam: Co masz mi teraz do powiedzenia? <śm> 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 Już dobrze! Nie płacz, proszę! Nie jesteś takim złym smokiem. Po prostu się pogubiłeś. Pakuj swoje rzeczy i spróbuj znaleźć sobie nowe miejsce do spania. Będzie dobrze! Jee -oh! Jee -oh! Dokonałaś tego! Wiedziałam, że dasz radę! Wiedziałem, chodź tu! Jak ta Fluttershy się z wami w ogóle dogaduje? Spike? Napiszesz list? Z przyjemnością! Kochana księżniczko Celestio, z radością zawiadamiam, że Smok opuścił naszą krainę, a przekonała go do tego moja przyjaciółka Fluttershy. Nauczyłam się dzisiaj, że nie należy tracić wiary w przyjaciół, bo to od nich czerpiemy siłę do działania i przezwyciężania strachu. Twoja jak zawsze wierna studentka, Twilight Sparkle. Twilight, chodź, zobacz to! Jeszcze pięć razy i pobiję rekord! 347 348? Uwaga, Smok! Czemu się śmiejecie? Wrócił ten okropny Smok! Pinkie Pie, przestraszyłaś mnie! To znaczy. E... Oderwałaś mnie od y, pobicia rekordu. Nie przejmuj się, Rainbow Dash. Nie każdy musi być taki odważny jak ja. <śmuszczak> <A>! <śmuszczak> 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 <śmuszczak>